Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek The Last of Us Part 2 przed nami. Zaczynam teraz sezon, kiedy muszę ponagrywać dla was więcej na zapas. Gdyż jak wiadomo zbliżają się majówki. I zbliża się czas wyjazdów, zbliża się czas odpoczynku. I w tym też wyjazdu dla mnie. Dlatego też przez te, no dzisiaj jest niedziela, więc przez te jeszcze 4 dni mam czas, żeby dla was ponagrywać coś na ten tydzień. Ten odcinek dostaniecie w poniedziałek. Następny oczywiście w środę, potem w piątek. Mam nadzieję, że się nic nie spieprzy, że się wszystko uda. Jeśli chcecie, żeby się udało, to zostawcie łapkę w górę i suba, żeby być na bieżąco z odcinkami. A my lecimy. Lecimy z następnym odcinkiem. Teraz się cofnąłem do tyłu. Jesteśmy przed bankiem. I teraz tak. Tutaj też, z tego co pamiętam, było troszeczkę zabawy. Więc trzeba wejść teraz tutaj. Trzeba sobie zapalić światełko. I martwi mnie to, że to jest ciemno. A ja mam okno takie, wiecie, że światło będzie mi padać.
To znaczy, gruzami, ale fajnie.
I raczej muszę sobie zasłonić, bo gówno będę widzieć.
Pewnie stoi tak od lat.
Więc ZW.
Nie zawali się akurat dziś.
Dobra, no jest kapkę lepiej, szału nie ma, dupy nie urywa, ale jest troszeczkę lepiej. No wiadomo, no nie będę widzieć tutaj jak wampir w ciemnościach. Ale żebym cokolwiek chociaż widział. Dobra, to co? Lecimy sobie teraz tutaj. Tutaj mamy troszeczkę jaśniej, co mnie bardzo cieszy. I mamy klikery.
Decyduj.
No i tutaj pamiętam, że była zabawa. Tutaj pamiętam, że była zabawa. To więc teraz ja bym sobie wziął to, przeładowałbym sobie to. Wróciłbym sobie do rewolwera może bardziej. <clears throat> Ile was tu jest? Trzech, no czterech. Tylko ten czwarty to jest gdzieś tam z tyłu, z tyłu. Dobra. Ja nie wiem, jakim cudem oni mnie tutaj tak słyszą. Ja nie wiem, jakim cudem. Totalnie nie wiem, nie mam pojęcia, jakim cudem oni mnie tutaj tak słyszą. Jak tutaj się naciskało, żeby oni mnie nie słyszeli? Czekajcie, bo ja nie mam pojęcia, co tu się naciskało, żeby oni mnie nie słyszeli. Bo na co jak przytrzymam, to idę na glebę.
A co ja musiałem nacisnąć, żeby oni mnie właśnie nie słyszeli? <clears throat> Muszę sobie zobaczyć opcję. Sterowanie. Przypisane klawisze gdzieś tu powinny być. Układ sterowania. Atak wręcz, latarka, pauza. To było na którymś tym kucnij, padnij. Interakcja, ruch do tyłu, dobra, to wiadomo. Pauza plecaka, tak wręcz. Dobra, na lewym kontrolu mam powolne poruszanie się, więc tego muszę używać tutaj, żeby oni mnie nie wysłyszeli. Nie. Morda. Wiem, widzę. Ale jego na razie nie chcę. Jak na razie to ja chcę jego załatwić. Dobra. A teraz tu będzie gorzej, bo oni są wszyscy tutaj nawaleni na siebie. Ten idzie gdzieś tam. Dobra, już musiałem na szybko go wziąć. Już musiałem na szybko go wziąć, bo już by mnie zobaczył. A tego na pewno nie chcę. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Tutaj mamy jednego. Ich było mniej. A no tak, przecież oni się tutaj respią chyba jakoś z dupy. Zapomniałem. Dobra, ale zostały mi chyba same klikery tak naprawdę tutaj teraz. Zostały mi teraz tutaj chyba same klikery, chociaż słyszę gdzieś tam jednego jeszcze szwendacza. No właśnie. Została jeszcze tutaj jedna pani, do której ja za bardzo nie chcę iść. Ale będę musiał tak czy inaczej. Będzie patrzeć, czy ja mam tutaj jakieś resursy. Czy ona się tutaj... Nie, już myślałem. Czy mogę cię tu wziąć? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Ta załatwiona. Okej, zajebiście. Teraz się cofnijmy tutaj. Teraz się cofnijmy tutaj. Jeszcze dwóch zostało. Jeden kliker i jeden ten zwykły.
Dobra, w sumie tego można by wziąć. Bo dlaczego by nie? I cyk. I mamy cię. Dobra, Dina załatwia tamtego. Okej, zajebiście. Dobra, jest chyba spokój. Jest chyba teraz już spokój.
No dobra. To wszyscy. Boże.
No, znalazłyśmy bank.
Dobra, trzeba zrobić apteczkę.
Nie wyglądają na żołnierzy.
Ta.
Można sobie to też zrobić. Dobra, dwa mołotowy. No nie, nie chciałem tego otwierać. Ale dobra. Dwa mołotowe mamy, jest super. Tutaj nic nie ma. No, tak więc teraz możemy się tutaj troszeczkę porozglądać. Już na spokojnie. Chociaż jak będziemy tutaj wracać, to też się ich napieprzy trochę. Dobra, co my tutaj mamy? Skrytki pocztowe. I tu mamy safe. Tutaj mamy co? Jakieś notatki pewnie będą. No oczywiście, że tak. Skype 60 23 06.
Kamizelka. Chcieli chyba napaść na bank.
Zmiana warty X co 2 godziny w ciągu dnia, co 4 godziny w
Zupełnie jak
Którym?
nocy.
tym o surferach napadających na banki.
A, tak.
60 23 06. Dobra. Zobaczmy teraz ten save.
No dobra.
60 60 23 06 tam było chyba.
Po sprawie.
No i mamy to. I peekaboo. I peekaboo. Dobra. Mamy save. Uuu, strzelba. Zajebiście. Dawaj to gościu. Tobie się już nie przyda, mnie jak najbardziej.
Dzięki, stary.
Pompka. No, strzelba. Krótkodystansowa. Jebać to. W ogóle miało mnie tu nie być. Jebany Neil mnie namówił.
Zobacz, ile forsy.
Przekonywał, że policja będzie zbyt zajęta
Torba jest pełna.
Rany.
ściganiem tych zarażonych.
Gdyby świat działał jak dawniej, <laughs> byłybyśmy bogaci.
Że to będzie łatwa akcja, więc oczywiście musiały się pojawić te chore świry i wszystko diabli wzięli. Odciągnąłem jednego od Kyla, prawie odgryzł mi rękę, a potem moi kumple mnie tu zamknęli. Gliny pewnie zaraz tu będą. Moi przyjaciele pójdą siedzieć ze mną. Niech napiszą w gazetach i powiedzą wszystkim w telewizji, że to Kyle Peters, Leon Travis i Neil Grant są jebanymi tchórzami. Okej, spoko.
Próbowali obrobić bank w dniu zero.
Pewnie myśleli, że to dobry pomysł.
Najlepsze jest to, że tutaj jest teraz pełno kasy, szmalu jak cholera. I ten szmal już jest nic nie warty. Dosłownie, ten szmal już jest tutaj nic nie warty. Więc XD. Teraz tym czymś to można się jedynie co to podetrzeć. O.
Spoko.
Powiedz Magna 1596 932 79. Okej. Może nam się przyda, bo to jest jakiś kod. Może nam się przyda. Czy coś tu jeszcze jest? Tutaj coś jeszcze jest. Albo nie ma nic. Okidoki. Na dole też nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. No czyli już to za bardzo nic nie ma. Tutaj nic nie leży? Raczej nie. Dobra, no to można stąd chyba wyłazić. No teraz to można by było kasę zbierać, ale tylko jako papier toaletowy. Bo do niczego innego się już to nie nadaje. <clears throat> Dobra, tutaj nikogo nie widać. Dobra, nieważne. Jednak są dupowciągi. Jednak są dupowciągi. Dobra, chodź tutaj. Ty głupia pindo. I zamknij mordę. Nie potrzebuję tutaj twoich kolegów. Dobra, udało się. Udało się. No i dobra. Jest git.
To chyba już wszystko.
Zgadzam się.
Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję. Dobra, to trzeba iść na górę chyba. Albo i nie. Czy co, już tutaj nic więcej nie będzie, co nie? No nie. Czy to jest wszystko? Okej. Spoczko. Czyli tutaj już mamy wszystko załatwione. Okej, okej. No to co, wyłazimy stąd chyba. Trzeba stąd wyjść tak samo, jak żeśmy tutaj weszli. Niestety, niestety.
Hej, gdybyś żyła w Starym Świecie, co kupiłabyś za tę forsę?
Nie wiem.
W życie bym sobie ułożył.
Wiesz, teraz też możesz mieć farmę.
Dobra, a co ty byś kupiła?
Prom kosmiczny?
Racja. Masz fazę na astronautów.
Ej, to fajniejsze niż farma.
Ale farma jest bardziej praktyczna.
<laughs> Bardziej przyszłościowa.
To było popaprane.
Cóż, mamy z tego strzelbę, więc nie było źle. Dobra, chodźmy do sądu.
No teraz został nam ostatni przystanek, czyli ten sąd cały. No i tam pamiętam, że tam się dopiero odwalało. Tylko nie pamiętam, czy teraz, czy później. Później na pewno będzie się tam odwalać niezły szajs. Ale teraz nie jestem pewien. No dobra, czyli co, to jest tutaj, co nie? Si amigo. Si amigo, no to co? Głównym wejściem raczej wątpię, że wejdziemy. Raczej nie. Chyba że... No, oczywiście, że nie.
Warto było spróbować.
Szukajmy dalej.
Dobra, czyli trzeba znaleźć jakieś boczne wejście, tylko nie pamiętam, gdzie to boczne wejście było. Nie za bardzo pamiętam, gdzie to boczne wejście tutaj było, więc trzeba tutaj patrzeć po wszystkim. Nie wiem, czy to było coś na górze, czy gdzie było to wejście, bo garażem żeśmy wyszli na pewno, tym parkingiem podziemnym żeśmy wyszli. Ale jak żeśmy tutaj weszli, nie pamiętam. Dlatego trzeba tutaj patrzeć. Tutaj mamy tą barykadę. No tą barykadą to nie za bardzo pewnie wejdziemy.
Słyszysz to?
Tak, słyszę.
Dobra, czyli to tutaj.
Zarażeni.
To dochodzi z sądu. To będzie jakaś lipa, co nie?
Czyli to tutaj. No dobra. Oho, już widzę klikera.
No to jazda.
Już widzę klikera. I szwendacza. How sweet. Jakby on tutaj przyszedł, to by miał łatwiejsze zadanie, ale nie zanosi się na to. Jedna pestka. Zawsze ta jedna pestka może uratować życie. Jak już żeśmy przewalili przez przez to biurko. God damn it. Ja się zastanawiałem, jak ona chce to zrobić, skoro tutaj jest to biurko, ale widzę, że sobie poradziła. Dobra, gdzieś tutaj mieliśmy tego szwendacza jednego. Gdzieś waćpanie poszedł. Dobra, on się raczej nie rusza. Dobra, nieważne, jednak się rusza.
Chodź tu, amigo. Idź spać, amigo. Do spania. Ciach. No i dobra. Tutaj mamy pigułę, mamy jakąś... Myślę, że to amunicja, ale to alkohol. Okej. Tutaj nic więcej nie mamy. Lecimy dalej. Tutaj jest jeden. Tutaj jest jeden. Dobra, czyli trzeba ich po kolei tutaj zganiać teraz. I ciach. I kolejny. Dobra, teraz trzeba tutaj tego waszmościa stąd zgarnąć, chociaż tam jeszcze lata jeden jakiś. A, mam nadzieję, że on mnie nie zauważy. Bardzo bym tego nie chciał, żeby on mnie tutaj zauważył. Więc mam nadzieję, że tak nie będzie. Chociaż raczej zainteresowany nie powinien być, bo jest dosyć daleko. I teraz tutaj będzie the worst. No, wydrzyj się, wydrzyj się, tak. Aha, dobra. Kurde, jeden fałszywy ruch wystarczy. Jeden fałszywy ruch wystarczy, żeby oni się odpalili. To jest najlepsze.
To wszystko?
Nic nie słyszę.
Wystarczył jeden fałszywy ruch, żeby się wszystko zesrało. To jest najlepsze w tej grze. Jeden fałszywy ruch i jesteś ugotowany. Yeah. Dobra, teraz możemy sobie popatrzeć, co tutaj jest. Amunicji oczywiście tutaj żadnej nie znajdziemy raczej. No, Dina, nie blokuj ty mnie. No właśnie, nigdzie tutaj żadnej amunicji nawet nie ma. Myślę, że tutaj coś jest, ale to tylko woda się odbija. Refleksy w kałuży. Okej, no to co? No to trzeba lecieć dalej w takim bądź razie. Tu już też mech wchodzi, wszystko wchodzi, trawa, wszystko.
Ej, pomożesz?
Idę.
Dawaj, Dina, lecimy. I ciach. I ciach, dobra. Na górę możemy iść?
Byłaś kiedyś?
Możemy. Chyba.
Nie.
Albo i nie możemy, dobra, nieważne.
Chcesz powiedzieć, że w Bostonie nigdy nie nabroiłaś?
Nieważne.
No, zdarzało się.
Nieważne, idziemy na dół.
Nigdy nie wylądowałam w sądzie.
Tutaj coś mamy, coś tutaj jest, ale czy coś tutaj będzie? Szmatka. Okej, zawsze to jest coś. Do Mołotowa jak znalazł. Dobra, tu nic nie widać, nic nie słychać, więc raczej nic tutaj nie powinno nam wyskoczyć zaraz z nienacka. Tutaj coś mamy. Oczywiście, że nie. Tutaj mamy co?
Jest i parking.
Tam jest benzyna, prawda?
Basement, Factory Parking Garage.
Tak, według notatki.
To na to czekamy.
Dobra. Okej, czyli musimy iść do podziemia. Parking dla pracowników. Hall, biuro strażnika, główna sala rozpraw, sędzia Salazar, kancelaria adwokacka, biuro kuratora, biuro sędziego pokoju. Gdzieś tak nie za bardzo polskie, to jest biuro sędziego pokoju. Ale dobra. Sąd w Seattle. Gdzieś tak nie za bardzo po polsku mi to zabrzmiało, ale dobra, no nie ten. Nie czepiam się szczegółów. <clears throat> Tutaj mam jeszcze jakąś notatkę. Oczywiście już wysuszoną. Benny, WLF wygrywa. Miasto upadnie w ciągu kilku najbliższych dni. Dopóki nie odejdziesz z Fedry, nie mogę cię chronić. Do niedawna byłam w stanie pojąć, dlaczego z nimi trzymasz, ale po czwartkowej masakrze trudno mi zrozumieć, jak możesz nazywać nas błądzącymi zabójcami. Przecież tamci ludzie chcieli tylko zdobyć pożywienie dla swoich rodzin, a od dzisiaj wypędzacie ludzi za działalność wywrotową. Równie dobrze moglibyście ich od razu zabić. Słuchaj, jeszcze nie jest za późno, poręczę za ciebie. Spotkajmy się w piątek o 14 przy Ruston Coffee. Proszę, przyjdź i bądź sam. Wiem, że się boisz, ale to jedyny sposób. Twoja przyjaciółka Sandra.
Pewnie sami byli sobie winni.
I guess yes. I guess, że yes. Dobra, tutaj możemy sobie wejść. Of course, że nie. Dobra. Trzeba zrobić troszeczkę zadymy. O, tutaj mamy safe. Tylko pytanie, jaki jest kod do tego safe'u. To jest najlepsze, jaki jest kod do tego safe'u. Dobra. Dobra, tu mamy kod napisany, ok. <clears throat> Tutaj mamy jeszcze jakąś notatkę. Znani podżegacze z WLF.
Stara lista zadań.
Poniższe osoby to cele o najwyższym priorytecie dla naszych operacji antyterrorystycznych. Isaac Dixon. Zabójstwo oficera Fedry, działalność terrorystyczna, działalność wywrotowa, zakreślono. Hugo Gonzalez, dystrybucja propagandy przeciwko Fedrze. Alison Cole, zabójstwo oficera Fedry, działalność wywrotowa, zakreślono. Teraz, gdy nie ma już Pattersonów i Sancheza, w ich miejsce wskoczył Dixon. To obecnie nasz najważniejszy cel, sierżant Ward. Dixon. Jak Daryl Dixon z The Walking Dead. Albo Merle Dixon. Tylko że Merla za bardzo nie lubię.
Przypomnienie, wszystkie przedmioty skonfiskowane podejrzanym należy umieścić w skrytce w biurze. Kod 860722. Dobra. O, mamy tutaj maczetę.
To może się przydać.
Dawaj tą maczetę. Jeszcze notatka. Jeszcze tu mamy notatkę. Wyłącznie do użytku oficjalnego. Rządowa Agencja do Spraw Reagowania Kryzysowego.
Typ był dowódcą Fedry czy coś. Przegrywali z WLF i próbowali uciec.
Raport dla Centralnego Dowodzenia Fedry.
Przy takiej zaciętości nie liczy się liczebność. Musimy uważać.
No dobra, kto będzie sobie chciał, to sobie zatrzymam filmik i poczytam.
Dobra, Jessie.
Możemy sobie coś wytworzyć. 86 07 22. 86 07 22. 86. Nie, nie, nie. No, czego ty mnie lecisz w dół? Halo. 86. Fuck this. No. 86. 2207 tam chyba było. No. No i czemu to mi leci do góry? 22 i 07 tutaj chyba było.
Kurde.
Kurde.
Jak to szło?
Ja mam pamięć krótkotrwałą, co nie? 86 07 22. Ja mam pamięć krótkotrwałą. Czyli mamy 86 07 22. Dobra, tak było. Ja mam pamięć krótkotrwałą. Dosłownie. Piguły i alkohol. No i zajebiście. No, żadna broń tutaj nie było, ale no dobra. Nieważne. To co jeszcze tutaj coś jest? Tutaj jeszcze coś jest. O właśnie. Wanted. Poszukiwani. Tutaj jakieś odznaczenia, dyplomy. Dobra, nic tutaj więcej nie ma. To co? Lecimy chyba na dół. Nie pamiętam, czy to tędy było? Nie, tutaj było główne wejście. Czyli tędy trzeba iść.
Ostrożnie.
Czyli trzeba iść na dół. Okej. Tutaj ciach na dół. I otwieramy. Roztwieramy worota. No i tutaj będzie zabawa teraz. <clears throat> No, już to słyszę. Dobra. Run out. Okej.
Dobra, bo mi się tutaj amunicja trochę kończy. Nie chcę nic mówić, ale mi się amunicja skończyła. Więc jest niefajnie. Mi się tu amunicja skończyła, więc jest niefajnie. Dobra, najwyżej ją cegłówką o ten... O tumanie. Gdzie ona poleciała? Tu jest szmata. Dobra. Amunicja szybko. Coś wziąłem, ale nie wiem do czego. Dobra, jeszcze to mam. Kurwa, no i nie chcę mi tego wymienić. Pierdolone gówno. Dobra, teraz. Dobra, zdech pies. Zdech pies. Dzięki Bogu.
Jezu. To chyba wszyscy. Typy z Fedry nie zdołały nawet uciec z garażu.
Okej, udało się. Całe szczęście. Bo już mi się dosłownie amunicja mi się skończyła. <laughs> Ale dobra, udało się, to jest najważniejsze. Coś tutaj wydropiliście? Raczej nie. No oczywiście amunicji nie możecie wydropić, co nie? Amunicja by mi się teraz przydała, ale nie no, bo po co? Dobra, zobaczmy, czy jest tutaj paliwo.
No i?
Jest paliwo?
A? Mamy benzynę.
Jest benzyna? No coś tam leci.
Wreszcie trochę
Nie zapeszaj.
Coś tam poleciało. Mało bo mało, ale zawsze to coś.
Wzywa nas brama jebać Fedrę.
Oj tak, tak, byczku +1.
Jak się stąd wydostać?
O. Dina.
Idę.
Dobra. I zamykamy.
Dobra robota.
Jest git.
Dzięki.
No i dobra.
Dobra, brama.
Jest git. Czy mogę w końcu zgasić tą latarkę? Dobra. I co? Co mamy tutaj nowego? Nie, wszystko mamy. No czyli teraz lecimy z powrotem do Fedry. Let's go then.
Ta, wiem. Miałem nadzieję, że na kogoś wpadniemy.
Dobra. I mamy już tutaj bramę.
Włazimy z kunia i lecimy do generatora. Trzeba wlać benzynkę i odpalić generator. Let's fucking go!
No dobra.
No ale dużo, kuźwa. Starczy mi to może na 5 minut.
No i git. Prowadź kod.
A nie, czekajcie, on jest zatankowany do połowy?
Ej, te stare agregaty są dość kapryśne.
Mniej więcej chyba.
Może trochę zająć, zanim...
No mniej więcej jest połowa, aha, okej.
Mówiłaś coś? Nic!
Dobra, Gate East. Czy to jest brama wschodnia? Brama wschodnia, a gdzie to są kody do bramy? East 2, 5345. 5345. 53 45.
Poszło.
Jeszcze jak?
Ech, jakoś nikt nas nie wytarł.
Albo jeszcze czekają.